Cześć, witam na moim kanale. W tym filmie chciałabym powiedzieć Wam o rzeczach, które pomogły mi w organizacji mojego życia jako mamy. Niektóre z tych rzeczy doceniłam jako mama, choć wcześniej już z nich korzystałam, już je posiadałam, ale nie widziałam ich w takim świetle, w jakim widzę je teraz, nie były dla mnie niezbędne. Inne natomiast dopiero odkryłam jako mama. Jeżeli zastanawiacie się, w jaki sposób mogłybyście usprawnić swoją organizację, to zapraszam do oglądania tego filmu, bo być może coś z tych rzeczy, które mi pomogły, również Was zainspirują, również u Was, u Was się sprawdzą. I pierwszą z takich rzeczy, która pomogła w mojej organizacji, pomogła mi w ogóle w zaznajomieniu się z tematem bycia mamą, jest YouTube. I to na pewno będzie śmieszne dla wielu osób. Ja jestem już troszeczkę starsza i nie wiem, czy wyglądam na starszą, czy też nie, ale mając trzydzieści kilka lat, nie byłam świadoma, że YouTube to coś więcej niż tylko muzyka, bo do tej pory YouTube służył mi tylko i wyłącznie do wyszukiwania i do słuchania właśnie muzyki. Będąc w ciąży natomiast zaczęłam wyszukiwać informacji na niektóre tematy i wówczas ku mojemu zaskoczeniu, ku mojemu zdziwieniu istnieje coś takiego jak vlogosfera, istnieją kanały, w tym kanały parentingowe, ale tak naprawdę na YouTube można znaleźć wszystko, można znaleźć instrukcje obsługi każdej rzeczy, można znaleźć tutoriale do wszystkiego. Jest to przeogromne źródło wiedzy i jeżeli oglądacie ten filmik, to Wy już o tym wiecie. Ja natomiast nie wiedziałam, odkryłam to w ciąży i postanowiłam również być częścią tej społeczności, dlatego nagrywam ten filmik. Będę wymieniać te rzeczy w miarę chronologicznie, w miarę zgodnie z tym, w jakiej kolejności te rzeczy odkrywałam albo zaczynałam doceniać. I taką drugą rzeczą jest manicure hybrydowy. Ja oczywiście wiedziałam wcześniej, że manicure hybrydowy istnieje, nigdy natomiast nie miałam poczucia, że chciałabym manicure hybrydowy mieć, szczególnie na rękach. Zdarzało mi się czasami takowy mieć na stopach, szczególnie, że dość często korzystam z basenu, chodzę po prostu regularnie na basen i mając na uwadze, że tam ewentualny pedicure lakierem tradycyjnym dość szybko prawdopodobnie by mi zszedł, a chcąc mieć poczucie zadbania o stopy, to wykonywałam manicure hybrydowy na stopach. Natomiast na rękach nigdy takiego nie chciałam mieć. Właściwie można by nawet powiedzieć, że broniłam się przed tym, bo proponowano mi takowy, ja nie chciałam.
A kiedy już zostałam mamą, okazało się, że to jest jedyna możliwość, jedyne rozwiązanie, aby mieć jakikolwiek kolor na paznokciach, aby paznokcie wyglądały na zadbane, ponieważ czasu miałam tak mało, że nawet kiedy pomalowałam sobie paznokcie tradycyjnym lakierem, to nie miałam możliwości dosuszyć go, nie miałam takiego okienka czasowego, aby albo nie pójść spać, albo nie musieć czegoś zrobić w domu, nie musieć zająć się małym. Zawsze gdzieś coś dotknęłam, zawsze coś gdzieś się starło, coś się odbiło na tych paznokciach. Był to po prostu dramat, nigdy nie mogłam po prostu tych paznokci dosuszyć. I wówczas postanowiłam, że lakier hybrydowy, że manicure hybrydowy to będzie coś, co może się sprawdzić w mojej obecnej sytuacji. I poszłam nawet dalej, nie tylko o samo um, założenie, samo zdecydowanie się na manicure hybrydowy. Postanowiłam sama sobie taki manicure wykonywać, ponieważ moim zdaniem, kiedy ja mogę to sobie zrobić w dogodnym dla mnie czasie, to jest dla mnie najwygodniejsze. Jeżeli chcę to zrobić o godzinie dwudziestej czwartej w środku nocy, to mogę to zrobić, nie jestem uzależniona od grafików innych osób. I weszłam w posiadanie zestawu startowego do manicure hybrydowego marki Semilac. To, o czym, to, co myślę konkretnie o tym zestawie i czy kupi-, kupiłabym go drugi raz, jak mi się ten zestaw sprawdza, jak mi się korzysta z lampy, o tym mówię w filmie, w którym recenzuję tenże zestaw. Jeżeli macie ochotę, jesteście ciekawi, to zapraszam do obejrzenia tego filmu, podlinkuję u góry na karcie i naturalnie w opisie pod filmem. A wracając do meritum, wracając do manicure hybrydowego jako takiego, od wielu miesięcy już z przerwami oczywiście zakładam sobie, nakładam taki rodzaj manicure, wykonuję taki rodzaj manicure na moich paznokciach i to się u mnie bardzo dobrze aktualnie sprawdza, ponieważ po pierwsze nie jestem uzależniona od tego, aby musieć paznokcie dosuszyć. Po manicure hybrydowym od razu e, możemy wykonywać wszystkie czynności bez martwienia się o to, że coś nam się z tymi paznokciami stanie, że coś się stanie z lakierem. Po drugie, jest oczywiście trwalszy niż manicure tradycyjny, a będąc mamą, troszeczkę więcej czasu mimo wszystko spędzam na czynnościach domowych niż wcześniej. Mam też brzydki nawyk nie nakładania rękawiczek, w związku z tym te paznokcie dość mocno dostają w kość. A mając manicure hybrydowy, to jestem spokojna o to, że pomimo tego, iż zapominam, aby o nie dbać tak jak należy, to mimo to Wyglądają bardzo dobrze. Następną rzeczą są naturalne płyny do czyszczenia, naturalna chemia, chociaż to jest już pleonazm sam w sobie, bo właściwie chodzi o płyny, które nie zawierają chemii albo zawierają jej minimalną ilość, o takie płyny, które są najbardziej bezpieczne przy kontakcie z, ze skórą, przy kontakcie z żywymi organizmami. I tutaj znowuż oczywiście wiedziałam, że takie płyny istnieją, ale nie odczuwałam potrzeby ich stosowania. Przede wszystkim byłam jak do tej pory nastawiona na to, aby stosować takie środki czystości, które są przede wszystkim skuteczne. Kiedy jednak pojawił się mały, coś mi się zaświeciło, taka lampeczka, że być może warto byłoby jednak zadbać o to, aby nic nie podrażniało jego skóry, aby nic nie wpływało negatywnie na jego zdrowie. I zaczęłam po prostu, robiąc zakupy, skłaniać się po prostu ku tym bardziej naturalnym produktom. Jeżeli chodzi o produkty do czyszczenia, to najwięcej w tym ostatnim okresie korzystałam z płynów marki Yope, ale wcale nie twierdzę, że są to najlepsze płyny, choć niektóre z ich płynów mają tak cudowne zapachy, że na pewno będę do nich wracać i jest to um, bazyliowy płyn do mycia naczyń i płyny do czyszczenia łazienki o zapachu um, francuskiej lawendy. Są to tak cudowne zapachy, że do tych na pewno będę wracać. Co do pozostałych produktów tej marki mam ambiwalentny stosunek. Nie jestem pewna, czy będę um, po raz kolejny te konkretne produkty kupować, ale takich produktów na rynku jest bardzo dużo i nawet w każdym markecie, w Rossmannie, w Tesco można znaleźć na przykład produkty marki Frosch, które również są naturalne. I mówiąc o naturalnych produktach, naturalnych środkach do oczyszczania, mam na myśli też naturalne produkty do odkamieniania i do czyszczenia, czyli i są to rzeczy, które są w każdym gospodarstwie domowym, każdy to na pewno ma i część z Was pewnie nawet nie wie, że może to wykorzystać do wyczyszczenia czegokolwiek, czy to w kuchni, czy w łazience. I mowa tutaj o sodzie oczyszczonej, o occie i o kwasku cytrynowym. Te trzy rzeczy aktualnie u mnie są w dość, dość często i w dość dużych ilościach kupowane i zużywane, ponieważ jest to najprostszy sposób na doprowadzenie do czystości w sposób w minimalnym stopniu drażniący skórę, drażniący człowieka, drażniący też środowisko. A to, jak wykorzystuję te rzeczy i do czego je wykorzystuję, to możecie zobaczyć w moich filmikach, w których pokazuję, jak czyszczę przeróżne rzeczy w gospodarstwie domowym.
Jest cała playlista z filmami tego rodzaju. Podlinkuję ją tutaj u góry. Jej nazwa to Zorganizowany dom i tam pokazuję, w jaki sposób doprowadzam do czystości, doprowadzam do stanu używalności różne elementy, różne części gospodarstwa domowego. Możecie sobie to obejrzeć i podpatrzeć, jeżeli jesteście ciekawi. Ale zaznaczam, że to nie jest tak, że używam tylko i wyłącznie octu i sody oczyszczonej. Używam też innych środków. Czasami mam potrzebę skorzystać ze środków silniejszych, na przykład do czyszczenia piekarnika. Moim zdaniem muszę użyć środka, który rzeczywiście wypali mi ten przypalony tłuszcz, który się tam znajduje i nie mam tutaj moim zdaniem innej skutecznej alternatywy. A kolejna rzecz, którą muszę wymienić w tym filmie, to blender. I nie mam tutaj na myśli jakiegokolwiek blendera, ale blendera o wysokiej mocy, porządnego koktajlera. I powiem Wam szczerze, że dostaliśmy taki blender zaraz po urodzeniu małego i w pierwszej chwili pomyślałam sobie, że nie będę go chyba zbyt często używać, że jest mi on niepotrzebny, bo przecież w domu inny blender już mam i sprawdzał mi się do tego, do czego go używałam. Ale okazało się, że ten blender, który dostałam, jest tak dobry i tak pomocny, tak przydatny, że w tej chwili nie wyobrażam sobie już funkcjonowania w kuchni bez tegoż. Recenzja tego blendera znajduje się na kanale, też odsyłam w karcie u góry i w opisie pod filmem. A do czego mi się ten blender tak w ogóle przydał? Po pierwsze, zaraz po porodzie, kiedy bardzo dużą część dnia spędzałam na karmieniu piersią, to przygotowywane za pomocą tego blendera smoothie i koktajle były jedną z nielicznych możliwości, kiedy mogłam spożyć w miarę wartościowy, w miarę odżywczy posiłek właśnie w trakcie karmienia, bo przygotowany w prosty i szybki sposób koktajl po prostu popijałam sobie karmiąc małego. A poza tym, kiedy już zaczęliśmy wprowadzać pokarmy stałe, to blender okazał się nieocenionym też pomocnikiem właśnie do przygotowywania tych pierwszych papek, pierwszych musów, pierwszych puree z warzyw. Bardzo dobrze mi się sprawdził i wydaje mi się, że każdej mamie po prostu taki blender jest niezbędny. Zdarzyło mi się odpowiadać na pytania znajomych, w jaki sposób radzę sobie z przygotowywaniem posiłków dla małego, kiedy już zaczęłam wprowadzanie pokarmów stałych i u nas to bardzo szybko, bardzo sprawnie i z sukcesami się odbyło. I koleżanki narzekały na to, że nie mają w jaki sposób przygotować idealnie gładkiego puree, bo nie, nie są w stanie tego zrobić na przykład widelcem i zajmuje to dużo czasu, a taki blender to po prostu jest rozwiązanie idealne na taki problem, bo zajmuje to kilka chwil, a konsystencja jest po prostu gładka. Nie mogę też zapomnieć o workach zapachowych i to też jest, mówię o workach na śmieci i workach na pieluszki zapachowych i jest to coś, o czym istnieniu oczywiście też wiedziałam, ale co wydawało mi się kompletną głupotą, kompletnie niepotrzebne, bo przecież tak często wymieniam i tak często wyrzucam śmieci, że po cóż mi jeszcze worki zapachowe, które są droższe od normalnych, przecież nie trzymam tych śmieci tak długo, aby nieprzyjemne zapachy zdążyły się rozprzestrzeniać po domu. I to się zmieniło, kiedy właśnie te pieluszki się pojawiły, bo wówczas okazało się, że pomimo tego, że codziennie kosz jest wyrzucany, to nieprzyjemne zapachy tak czy inaczej e, mogą się roznieść, a taka zapachowa, taki zapachowy worek jest po prostu pomocny w tym, aby na chwilę ten zapach po pierwsze trzymać w ryzach, a po drugie zakamuflować. Następną rzeczą, którą miałam już w domu i miałam ją od pewnego czasu i czasami jej używałam, ale nie byłam bardzo przekonana do skuteczności, do konieczności korzystania z tego urządzenia, jest myjka do okien Kärchera, odkurzacz do okien. I recenzja tej myjki też jest na kanale i też odsyłam, jeżeli Was to interesuje. Ale dlaczego ja odkryłam to dopiero jako mama? A mianowicie dlatego, że mam w domu bardzo dużo powierzchni na wysoki połysk, bardzo dużo szkła, no i całkiem sporo okien. I jako mama dopiero uświadomiłam sobie, że czyszczenie tego moimi metodami tradycyjnymi zajmuje mi po prostu zbyt dużo czasu. Natomiast taką myjką Kärchera, poza tym, że oczywiście myjemy okna, jak sama nazwa wskazuje, jest to myjka do okien, i myję tym szyby, i myję tym szklany stół, to myję tym wszystkie fronty na wysoki połysk, a właściwie w domu tylko takie mam. Myję tym płytę kuchenną, myję tym okap kuchenny, czyszczę tym też gres szkliwiony, polerowany, który mam w łazience. Po prostu jestem w stanie tą jedną myjką, tym jednym urządzeniem oblecieć, mówiąc kolokwialnie, pół mieszkania. I dopiero właśnie jako mama doceniłam ten rodzaj sposobu, właściwie odkryłam, bo wcześniej nie wpadłam na to, aby te inne elementy poza typowo szkłem również tą myjką czyścić, a właśnie do frontów polerowanych, do wszystkich elementów na wysoki połysk w domu ta myjka się świetnie sprawdza i po prostu można tym sposobem dużo szybciej te elementy w domu wyczyścić. Dwie ostatnie rzeczy doceniłam jako mama, ale doceniłam i tak moim zdaniem zbyt późno. Żałuję, że nie korzystałam z nich od samego początku, od pierwszych dni, od pierwszych dni macierzyństwa. I pierwszą z tych rzeczy miałam w domu i byłam świadoma jej posiadania, byłam świadoma jej właściwości, ale mimo wszystko z tego nie korzystałam i bardzo tego żałuję. I jest to suszarka elektryczna. Właściwie w moim przypadku jest to pralko-suszarka. I ja tę pralko-suszarkę z opcją suszarki kupiłam tak na wszelki wypadek. Chciałam tę opcję suszenia mieć, gdybym miała po prostu taką konieczność, że nie mogłabym, nie, nie mogłabym po prostu czekać na wyschnięcie w sposób naturalny rzeczy rozwieszonych i chciałabym je dosuszyć szybciej, ale bardzo rzadko tak naprawdę takie sytuacje się zdarzały, ponieważ ja jestem takim praniowym laundry freakiem i zawsze muszę mieć prawie wszystko wyprane. Rzadko zdarza się tak, że mój kosz na pranie jest wypełniony na full. Ja robię pranie aktualnie, właściwie można powiedzieć, że codziennie, czasami nawet kilka razy dziennie tę pralkę nastawiam. Rzadko zdarzają się takie dni, aby pralka u nas w ogóle aktualnie nie chodziła. Ja po prostu bardzo lubię robić pranie. Co ciekawe, nie lubię prasowania z kolei, ale to już temat na zupełnie inny film. Wracając jednak do pralko-suszarki, z opcji suszenia korzystałam bardzo rzadko i właściwie dopiero jak mały miał kilka miesięcy, to coś mnie tknęło, aby wysuszyć jego ubranka i żałuję, że nie robiłam tego od samego początku. Polecam korzystanie z elektrycznej suszarki do suszenia jakichkolwiek rzeczy z poliestru, też z wełny. No po prostu tego nie róbcie. Natomiast wszystkie rzeczy z bawełny do suszarki nadają się idealnie i po wyjęciu z suszarki są dużo przyjemniejsze, dużo milsze w dotyku, niż gdy są wysuszone po prostu w stanie rozwieszonym, wysuszone w sposób powiedzmy naturalny. I żałuję, że wszystkich bodziaków małego, że pieluszek flanelowych i pieluszek tetrowych, pieluszek bambusowych, że tego wszystkiego, chociaż pieluszek bambusowych to akurat nie, ale pieluszek tetrowych, ręczniczków bawełnianych, że tego wszystkiego nie suszyłam od samego początku, od pierwszych dni małego w suszarce, bo po pierwsze ułatwiłabym sobie bardzo życie. Dużo szybciej jest włożyć coś od razu na pranie i suszenie, niż to wyjmować, rozwieszać i suszyć. Po drugie, był taki czas na początku, że bardzo duże było u mnie zużycie pieluszek tetrowych, pieluszek bawełnianych, ręczniczków bawełnianych, śliniaczków bawełnianych, a też bodziaków, wszystkiego tutaj w obrębie górnej e, części ciała małego. Bardzo dużo musiałam tego prać, bardzo były tego po prostu duże ilości i korzystając z pralko-suszarki mogłabym po prostu się z tym uporać w łatwiejszy, w szybszy sposób. Ja natomiast niestety to wszystko rozwieszałam i suszyłam i nie dość, że zajmowało to więcej czasu, musiałam czekać na wyschnięcie, to na dodatek e, niestety e, takie wysuszone rzeczy e, są po prostu bardziej szorstkie, bardziej sztywne niż e, kiedy są wysuszone w suszarce bębnowej. A druga rzecz, którą również doceniłam dopiero po kilku miesiącach bycia mamą i dopiero właściwie zdecydowałam się na zakup tego urządzenia, kiedy mały zaczął pełzać i wycierać sobą podłogę. I był to moment, w którym postanowiłam, że nie, już dłużej się nie zastanawiam nad zakupem, po prostu kupuję odkurzacz mopujący. W moim przypadku jest to tak właściwie urządzenie dwa w jednym, odkurzacz i myjka parowa. I recenzja tego urządzenia też oczywiście jest na kanale, już tradycyjnie odsyłam w karcie u góry i w opisie pod filmem. I dlaczego to jest takie cudowne rozwiązanie? No dlatego, że nie muszę codziennie wykonywać dwóch czynności, czyli najpierw odkurzać, a później myć podłogi. Czyli mam już na wstępie skrócony czas, skróconą ilość czasu i skróconą ilość energii, mniejszą ilość energii, jaką muszę na te czynności poświęcić. A przy małym dziecku, które raz, że pełza po podłodze, dwa, że bardzo się ślini, trzy, że jeszcze coś może czasami ulać, bo takie dziecko czteromiesięczne to jeszcze mu się zdarza przecież ulewać. I jeszcze właściwie już je pokarmy stałe i w trakcie tych karmień też powstaje sporo zabrudzeń, to takie mycie podłogi jest po prostu konieczne codziennie. Ja też mam taki element, takie miejsce w domu, gdzie nawet i bez małego dziecka też codziennie myłam podłogę i jest to łazienka, z, gdzie mam podłogę z, z gresem szkliwionym, polerowanym w kolorze czarnym. Koszmar do utrzymania w czystości. Codziennie wcześniej tę podłogę wieczorem mopowałam, a czasami zdarzało mi się nawet ją mopować dwa razy dziennie. Teraz natomiast dzięki temu urządzeniu codziennie, aktualnie raz dziennie, ale kiedy mały był mniejszy, to zdarzało mi się też dwa razy dziennie tak z grubsza podłogę tym urządzeniem przelecieć. I no po prostu nie wyobrażam sobie aktualnie już swojego życia i swojej codziennej rutyny, swojego dbania o dom bez tego urządzenia. Myślę, że w przyszłości będę korzystać z tego urządzenia rzadziej, być może raz na dwa dni. Aktualnie jednak nadal Robię to po prostu codziennie, codziennie wieczorem wyjmuję ten odkurzacz, wyjmuję tę myjkę i przejeżdżam całe mieszkanie. Oczywiście całe to jest tutaj przesada, bo nie odkurzam, nie czyszczę tym urządzeniem całego dokładnie mieszkania, tylko tę część, po której swobodnie porusza się mały, bo ta po pierwsze najszybciej ulega zabrudzeniom, a po drugie to ta część może pobrudzić z kolei małego. No i to wszystko. Mam nadzieję, że film był przydatny. Napiszcie koniecznie w komentarzach, czy coś z tych rzeczy, które Wam wymieniłam, czy Wy już z nich korzystacie, czy być może ten film zainspiruje Was do tego, aby również z tego skorzystać. Zostawiajcie kciuki w górę, jeżeli film Wam się podobał, subskrybujcie kanał, jeżeli tego rodzaju treści Was interesują. Dzięki za oglądanie, dzięki za Wasz czas, no i mam nadzieję, że do zobaczenia.